Ostra kłótnia w studiu. Bosak atakuje Platformersa. Zobacz, jak ucieka od odpowiedzi.
Chciałem zadać pytanie panu Witczakowi, któremu uśmiech nie schodzi z twarzy. Która telewizja produkowała sygnał do tej debaty i kto za to zapłacił? Bo będzie to potrzebne do oceny przez PKW także waszego prawa do subwencji, legalności finansowania waszej kampanii wyborczej. Proszę powiedzieć, kto za to płacił i która telewizja produkowała sygnał?
No wie pan, w odróżnieniu od...
Może inaczej, wie pan czy nie wie pan? Od tego zacznijmy.
Jeszcze, ale niech pan posłucha, jeszcze nie otworzyłem ust, a pan już się denerwuje.
Niech pan nie rozwadnia, konkretnie. Nie, jestem bardzo spokojny, wiem co chcę usłyszeć.
No tak jest pan spokojny, że mi pan przeszkadza.
Niech pan powie, czy pan wie, czy nie wie.
No tak jest pan spokojny, że pan mi przeszkadza.
Nie pozwolę panu rozwadniać.
Panie marszałku,
Kto produkował sygnał, kto za to płacił?
Pan może sobie pozwalać w gronie Konfederacji, czy nie pozwalać, a ja panu odpowiem.
marszałku, sekundę. Proszę państwa, proszę państwa. Bardzo proszę odpowiedzieć. Poseł Witczak.
Jesteśmy jedyną partią na rynku w ostatnim 30-leciu, której Państwowa Komisja nie zabrała nigdy subwencji. Prawidłowo rozliczamy kampanię
Dobra, przechwałki na bok. Kto produkował sygnał, kto za to płacił?
i jesteście tym środowiskiem, którym Państwowa Komisja Wyborcza zabierała pieniądze, bo nie umieliście rozliczyć kampanii wyborczych.
Ale wy ignorujecie Sąd Najwyższy, który kazał
Wszystko
Niech pan nie gra na
wypłacić subwencję.
zostanie, ja nie gram na czas, tylko odpowiadam panu, wszystko zostanie rozliczone zgodnie z kodeksem wyborczym.
czas, niech pan odpowie na moje pytanie. No to niech pan powie, czy pan wie, czy pan nie wie. Karty na stół.
Koniec, kropka.
Ale wyborcy mają prawo wiedzieć.
Mogę jedno zdanie.
Umawialiście się z TVP, powiedzcie, kto płacił za to.
Jedno.
To się w odpowiednim momencie dowiedzą zgodnie z zasadami prawa.
Teraz jest odpowiedni moment. Jest pan w telewizji, niech pan mówi.
Zgodnie z zasadami prawa.
Myślę, że to jest taka sytuacja, że rzeczywiście no.